Jakość powietrza to jeden z głównych problemów środowiskowych, z jakim boryka się województwo. Podczas sesji sejmiku radni zapoznali się z zagrożeniem, jaki niesie smog.
2 tygodnie temu były przekroczone stany alarmowe, czyli stany, które wdychanie powietrza było groźne dla życia i zdrowia. I to, co tutaj pani inspektor z sanepidu mówiła, to najbardziej powinno w tych dniach się wydarzyć, tak? Czyli te maski na pewno chroniłyby nas przed wdychaniem tego złego powietrza, które sami wpuszczamy do atmosfery.
Grupy największego ryzyka to oczywiście osoby w podeszłym wieku, dzieci małe, osoby, które mają zmniejszoną odporność, bo już chorują na jakieś choroby, na przykład immunologiczne. W związku z tym te osoby powinny w ogóle nie opuszczać pomieszczeń.
Szczególnie niebezpieczne dla zdrowia są jesień i zima. Wtedy dochodzi do znacznego przekroczenia norm zanieczyszczeń, jak pył zawieszony PM10, pył zawieszony PM2,5 i benzo(a)piren. Na tę sytuację wpływ mają głównie niska emisja z indywidualnego ogrzewania budynków, a w mniejszym stopniu transport samochodowy, rozbudowana sieć dróg i duże natężenie ruchu oraz emisja przemysłowa. Według danych emisja z kominów indywidualnych gospodarstw domowych to około 55% zanieczyszczenia powietrza.
Podpisaliśmy z panem marszałkiem porozumienie, że ten kawałek tortu my będziemy dofinansowywać, to znaczy w oparciu o nasze statutowe środki, czyli głęboka termomodernizacja, później idzie informacja do funduszu, do nas, że beneficjent jest zainteresowany wymianą kotła i w tym momencie my jakby z naszych środków będziemy to dofinansowywać.
Emisja przemysłowa oraz ruch samochodowy wytwarzają 35% zanieczyszczeń. Pozostała część, około 10%, to inne typy emisji, jak np. pylenie ze zwałowisk, pól i dróg. Podczas spotkania z dziennikarzami marszałek województwa śląskiego Wojciech Saługa przypomniał o nowych kompetencjach sejmiku, jakie daje tzw. ustawa antysmogowa.
Zostaliśmy wyposażeni przez parlament poprzedniej kadencji w tak zwaną ustawę antysmogową, czyli możemy my na poziomie sejmiku przyjąć program redukcji emisji czy jakichś konkretnych działań zakazujących pewnych działań przez mieszkańców, ponieważ ten smog, no my palimy w piecach złym paliwem, w złych piecach, przedostaje się do atmosfery, przychodzi mgła, jakieś niskie ciśnienie i następnie to wdychamy.
Radni województwa będą mogli ustalać, jakie substancje można będzie spalać w domowych paleniskach oraz jakie parametry mają mieć piece. Obecnie Urząd Marszałkowski rozpoczyna konsultacje z samorządami lokalnymi, aby się dowiedzieć, jakie są oczekiwania odnośnie konkretnych rozwiązań.
Chcemy wydyskutować teraz, szczególnie z gminami, jakiś program wspólnych działań, ponieważ sami z poziomu regionu no sobie z tym nie poradzimy. To potrzebne jest skoordynowane działania wielu podmiotów, w tym samorządów, stacji sanepidu, stacji ochrony środowiska, a także myślę, że działania na szczeblu krajowym, ponieważ to centralnie można ograniczyć jakby możliwość spalania mułów, miałów, które to te złej jakości paliwa spalane są w naszych piecach i które powodują następnie, że No, musimy to wdychać.
Na tej podstawie powstaną szczegółowe przepisy zawarte w projekcie uchwały, jaki skieruje marszałek najprawdopodobniej w pierwszym kwartale 2016 roku pod obrady Sejmiku Województwa. To oznacza, że nowe przepisy mogłyby zacząć obowiązywać dopiero przed rozpoczęciem przyszłorocznego sezonu zimowego. Podczas sesji arcybiskup Wiktor Skworc mówił, że prócz współpracy instytucji ważne jest podejście każdego człowieka.
Problemy nas wszystkich dotyczą i potrzeba współpracy wszystkich podmiotów życia społecznego i my taką gotowość do współpracy także deklarujemy, bo wydaje się, że problemy środowiska to nie tylko działania władzy samorządowej, rządowej, ale to jest także nasza osobista odpowiedzialność, a jeszcze może przedtem samoświadomość, że ja również mogę dbać o środowisko, ja również powinienem się okazywać dobrym gospodarzem tego naszego wspólnego domu, jakim jest Ziemia.